Ojej, to ty? Cześć.
Cześć.
Piąte? Kurczę, tyle się nie widzieliśmy, chyba ze 100 lat.
Konkretnie 3.
Słuchaj, przepraszam, że spytam, ale co się stało?
Jak to w życiu. Wyjechałam do pracy za granicę.
Anna, świeżo upieczona magister turystyki, otrzymała propozycję pracy w liniach lotniczych jednego z krajów Bliskiego Wschodu. Dobrze zarabiała, zwiedzała egzotyczne miejsca na całym świecie. To było spełnienie jej marzeń. Potem przyjechała na chwilę do Polski poszaleć na nartach. No i stało się. Złamała kręgosłup i diagnoza – porażenie kończyn dolnych. Długie leczenie, rehabilitacja i wózek.
Wiesz, tak sobie myślałam, że jestem młoda, mam całe życie przed sobą. A wyszło to, co wyszło. Teraz jest mi ciężko, także finansowo.
No ale przecież chyba dostajesz jakieś pieniądze z ubezpieczenia, ZUS.
Niestety nie byłam ubezpieczona. To, co zarobiłam, to poszło na koszty leczenia, na rehabilitację. A co dalej? Nie mam prawa do zasiłku chorobowego, nie dostanę renty z tytułu niezdolności do pracy, zupełnie nic.
Ale to, no,
Dzięki.
to fatalnie. No to co teraz?
Opieka społeczna. Jadę dzisiaj do ośrodka z wnioskiem.
Dobra, no to powodzenia, dziewczyno, trzymaj się. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co pani tutaj robi?
No widzi pan, próbuję coś tam sprzedać.
Ale jak to?
Ach, bo wie pan, że mój mąż zmarł.
No tak, byłem na pogrzebie. Współczuję serdecznie.
Dziękuję, ale to niestety nie poprawi mojej sytuacji. Życie jest takie pokręcone.
Wanda, dwoje dzieci i głowa rodziny Waldek. Złota rączka, lubiany, polecany z roboty na robotę. Wanda nie pracuje, zajmuje się domem, ale zlecenia Waldka pozwalają utrzymać rodzinę. I wszyscy są szczęśliwi. Aż nagle wszystko się zmienia i Wanda z dziećmi zostaje sama. Wtedy okazuje się, że nie ma środków do życia. Jak do tego doszło?
Bo te wszystkie prace, które miał, to one były na czarno. No i ostatnio jak jechał na zlecenie, to miał wypadek.
O kurczę.
No i okazało się, że w ogóle nie mamy prawa do renty po nim, bo nikt nie płacił składek na ubezpieczenie społeczne. No, a my w ogóle o tym nie pomyśleliśmy. My się cieszyliśmy, że mamy za co żyć.
Ale no co teraz?
No teraz to nie mam pieniędzy i widzi pan, sprzedaję co mam w domu. Może kupiłby pan tutaj taki komplet?
No i co tam u ciebie?
Szczerze powiedziawszy, nie za dobrze.
Ale co się dzieje?
Choruję niestety.
No tak nie chciałem pytać, ale rzeczywiście kiepsko coś wyglądasz.
No, tak to już jest przy chemioterapii.
Co?
Nowotwór.
O do licha. Ale chociaż jakieś dobre rokowania?
Tak, ale niestety nie mogę przy tym nawet pracować.
No tak, ale najważniejsze, żeby wrócić do zdrowia.
Niby racja, ale wiesz, z drugiej strony za coś żyć też trzeba, nie?
No ale co, no jesteś przecież na zwolnieniu, jakiś zasiłek chorobowy dostajesz.
No i właśnie tu jest problem. Byłem naiwny.
Artur zaraz po studiach zaczął pracę w swoim wymarzonym zawodzie pośrednika nieruchomości. Niestety po jakimś czasie zaczął czuć się gorzej. Badania, diagnoza i nowotwór. Jak się okazało, to był dopiero początek problemów.
Niestety pracowałem albo na umowę o dzieło, albo w ogóle bez umowy.
A, czyli bez ubezpieczeń społecznych.
Właśnie. No i nie mam teraz zasiłku chorobowego ani żadnych świadczeń. A renty z tytułu niezdolności do pracy też nie dostanę.
No jak tam, panie Kaziu?
Dobrze jest. Będziesz pan zadowolony.
Ale pan to coś tak nie bardzo wygląda na zadowolonego.
Szkoda gadać.
Nie, no niech pan mówi.
No, znasz pan to powiedzenie, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz?
Jasne.
No, ja tak sobie pościeliłem.
No ale co pan zrobił?
No bo widzisz pan, to było tak.
Kazimierz po odejściu z firmy wodociągowej 4 lata temu założył swoją firmę. Jako hydraulik nie narzekał na brak klientów. Prowadził działalność, opłacał składki na ubezpieczenia społeczne. Jak tylko nadarzyła się okazja, przeszedł na tak zwany mały ZUS, żeby skorzystać z niższych składek. Za to powód do narzekań pojawił się, kiedy zachorował. W porównaniu z dochodami ze zleceń jego zasiłek chorobowy był bardzo niski. Dlaczego tak się stało?
No nie przemyślałem sprawy.
To znaczy?
Zdecydowałem się na mały ZUS.
Mhm.
No, płaci się mniejsze składki. Jak biznes się kręci, <laughs> można pracować, no to i grosza jest sporo. No ale nie przemyślałem, że jak składki są niskie, to i świadczenie jest niskie. I zasiłek ledwo starcza na cokolwiek, o.
Dzień dobry. Z zakupów?
<laughs> A tak, dzień dobry, z zakupów.
Organizuje pani może w najbliższym czasie jakieś fajne wycieczki?
A nie, nie, teraz to ja mam przerwę od firmy.
O!
Spełniam się w domu. Jestem na macierzyńskim.
A jak to jest na własnej działalności?
Dobrze, pod warunkiem, że weźmie się pod uwagę wszystkie okoliczności. Wiadomo, że w życiu codziennym nie tak to wygląda.
Ale to znaczy?
No to znaczy, że kiedy na świat przyszła moja mała Zosia, to zdałam sobie sprawę, że trochę nie przemyślałam spraw z ubezpieczeniami społecznymi.
Bożena chciała zostać przewodnikiem. Gdy zakładała swój startup, skorzystała z ulgi na start i przez kilka miesięcy z powodzeniem rozwijała swój biznes. W niedługim czasie od rozpoczęcia działalności zaszła w ciążę. Kiedy urodziła dziecko, okazało się, że gdy zakładała firmę, to nie przewidziała wszystkiego.
Ale co się stało?
No kiedy zakładałam firmę, to skorzystałam z ulgi na start i wszystko fajnie, tylko że teraz nie dostaję zasiłku macierzyńskiego.
Uuu, to kiepsko wyszło rzeczywiście.
No kiepsko, kiepsko. Ale nie wiem, dla mnie to jest chyba po prostu nauczka na przyszłość, a dla innych przestroga. I zawsze powtarzam, że trzeba w życiu brać pod uwagę wszystkie okoliczności.
Słusznie. No to co? Powodzenia i do widzenia.
<laughs> Do widzenia.